Co się stanie, gdy za długo zostaniemy w symulacji? To jest temat na dzisiejszy odcinek, tak więc cześć i heja, ja jestem Zagioszek i witam Was w kolejnym odcinku ze Slime Rancher.
Przypominam
Wam o tym, że na sto subskrypcji do końca wakacji pojawia się seria z Fall Guysów albo z D L C do Slime Rancher, głosowanie w komentarzu pod poprzednim filmem. A teraz już bez przedłużania zapraszam do filmu. No i jeszcze pamiętajcie o live'ie o siedemnastej.
I tried, I tried to fight alone. 'Cause sometimes, sometimes we just don't know.
Okej, także my już jesteśmy w laboratorium u Wiktora Humpriesa i jak jesteście ciekawi, to w poprzednim odcinku odblokowaliśmy właśnie trzy farmy. Jedna od Mochi Miles, druga od Octena Ortiza i trzecia właśnie ta, w której teraz jestem. Okej, tak więc przechodzimy od razu do symulacji i sprawdzimy, co się stanie, gdy zostaniemy tam y, trochę dłużej niż się powinno. Więc aktywujemy i przenosimy się aktualnie do symulacji i gdzie nas wyniesie? Jesteśmy w Indigo Quarry, ok. Początkowo możemy oczywiście po prostu sobie y, tutaj latać i sprawdzać glitche, jakie tu znajdziemy. Ten akurat jest normalny, więc ciebie niestety się pozbędę. Mm. Tutaj mamy zamknięte. O, tu jest debug spray. Y, dobrze wiedzieć, że on tu się znajduje. Czy któryś... Tak, masz uśmieszek, oba mały. Okej. Okay. Tak więc zbieramy sobie glitch slimy. Przy okazji, yy, przy zbieraniu z tej symulacji, o ile przeżyję, będę mógł sobie zarobić yy, te Mindfont Cube, to się chyba nazywało. Nie wiem, to ciężka nazwa dosyć. Czy ten kamień jest prawidłowy? Tak, ten jest prawidłowy. Yy, a ten? Też, dobra. A ten? Ten już raczej nie. Tak, ten już nie, nie mógł być prawidłowy. Dobra, ten kamień wydaje mi się podejrzany. Nie? Aha, one tu są normalnie. E, dobra, no to w takim razie trochę się pomyliłem. E, jeżeli chodzi o to, jak sprawdzimy, co się stanie, to po prostu się gdzieś wbijemy na wysoką górę i będziemy tak po tych wysokich górach latać. I jest, sam jestem ciekaw, co będzie. E, dlatego właśnie nagrałem ten odcinek, to na pewno nie jest prawdziwe. A, okej. Moja znajomość Slime Rancher zawiodła. Dobra, tutaj lecimy, bo jeżeli chodzi o te glow clonesy, te takie światełka różowe, to wiem, że ich nie ma za dużo. Ty jesteś nieprawidłowy, bo cubery rośnie na kwadratowych drzewach, jak z samej nazwy wskazuje. Te, te światełka też nie są prawidłowe.
Oho, już, już się tary robią. Czyli już będzie można niedługo spadać, ale to dopiero gdy się zrobi trochę niebezpieczniej. Jak się portal pojawi, to wtedy będziemy mogli stąd uciekać. Tak? I mamy już y, możliwość ucieknięcia. Tak więc ja jeszcze trochę tego pozdobywam i zaraz będę leciał się ewakuować.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Dobra, możemy chyba już uciekać, bo już jest bardzo, bardzo niebezpiecznie. Ym, dobra, uciekajmy. Wezmę jeszcze trochę, żeby mieć pełny bak. Okej, okej. Dobra, niedługo będziemy zmykać, już wam mówię. I okej, możemy już iść tędy. Yy, idziemy za portalem i tutaj łatwo jest się dostać na górę. W takim razie idziemy tędy. I tędy. I teraz będziemy musieli tutaj się zbliżać. I możemy teraz obserwować, co tu się dzieje, chociaż tu jest ta dziura. Więc ja bym leciał bardziej o tam. Więc lecimy stąd. Przy okazji jakieś fashion pody znajdziemy. A właśnie, to są treasure pody. O tym zapomniałem. Tam też są dziury, z których wychodzą tarki. Tam jest portal, a ja tam nie wchodzę, bo to nie jest cel odcinka. Wiecie co? Ja bym sobie szybko poszedł po to. Aha, dobra, nie wiem, co ja zrobiłem po to. Dobra, dobra. Ja chcę mieć full, full, full. Kurde, pięć mi zostało. Ale się tam dzieje. O kurde. Dobra, dobra. Uciekamy stąd. O, mamy, mamy, mamy tego. Mamy fulla. Już jest fullek. Polecimy tędy. I co można tam znaleźć? Tutaj widzę tara, która zaraz tutaj nie będzie. O. Dobra. Okej. Czyżby tu był jakiś pod? Możemy znaleźć jakieś pody. No, jest dużo tych tarów, ale ja nie wiem, czy po prostu one, ich nie jest już y, maksymalna ilość. O, o. O, o. Dobra, tu jest maksymalna wysokość. Co jest? Ale one skaczą. Idź sobie.
Papa. O, proszę. Znalazłem takie coś, co się może bardzo przydać. O. Do odstraszania właśnie tarów. Zobaczmy, jak się rzucą na glitch slimy. No, rzuciły się. I to nieźle. W ogóle teraz zauważyłem, jak one się rozlazują po tym, mm, po tym jak się je rozwali. Więc e, ciekawe. Dobra. O, proszę! Mamy fashion poda. Dobra. Y, Treasure poda, sorry. Y, portable scare slime? Strasza tary od mojego rancha? Dobra, tutaj widzimy, że jest masakra. Ale chyba szczerze to więcej się nie stanie. Po prostu jest niebezpiecznie i tyle. Nie wiem, nie powiększają się już y, te ilości tarów. No, trochę mnie to smuci, że... Wow. Ym... O, to jest ten... Co? Nie, czekaj, to nie może być ten sam pod. Nie, to nie jest. Uff. Dobra. I tutaj zaraz, ale no tutaj jest ten. No to trzeba będzie niestety tule, tunelem stamtąd przejść do Indigo. Ym, no to w takim razie lecimy tymi górami. A nie, jest tutaj Indigo, dobra. Na początku tu byłem, ale... O, tam jest coś ciekawego. Lecimy tam? Chyba lecimy. Mm. Zacząłem w Indigo, ale, ale nie było mnie tu, gdy, yy, gdy zaczęła się dziać masakra. Dobra. O Jezu. Udało się. Dobra. Ale za to to mnie ciekawi. To miejsce. Bo tu jest Fashion Pod. I co tu będzie? Zaraz się dowiemy. Veggie Slime Bait. Bed. Bed? Bait? Nie wiem. Yy, mam yy, tego. Mam dla yy, tych, dla yy, frutarianów, mam dla yy, tych mięsożerców i mam do... Yy, i właśnie nie miałem yy, jedynie do wegetarianów. Wegetarianinów, przepraszam. No właśnie, w Indigo jest tutaj strasznie. Da, ten, yy, straszna masakra zawsze. No ale nie wiem, trochę tu nudno, bo nikt mnie nie bije. Więc chyba będziemy szli do portalu yy, i będziemy się, po, i będziemy się powoli żegnać, bo nudno to jest. Chwila. Moment. Muszę najechać na tara jakiegoś. I tam mi pokazało, że to jest zwykły tar slime, tylko z inną teksturą. Tar slime. No.
Meat and Ranchers. I slimy. Okej. No w sumie to by miało sens, bo to faktycznie jest zwykły targ, tylko który się stąd rodzi i, yy, i ma inną teksturkę. Trochę ich rozwalimy, bo jest niebezpiecznie. I tu będzie dość niebezpiecznie. Ło! Dobra, dobra. Lecimy stąd. No i niestety nie jest... Myślałem, że te dziury się tak powiększą, że będą cały świat zajmowały, no ale niestety widzimy, że już y, nie są w ogóle powiększane. Tylko są w takiej wielkości cały, cały czas. Możemy lecieć do portalu. Szczerze jestem trochę zawiedziony, bo chciałem, żeby cały ten świat się zniszczył, a wyszło jak wyszło. Yy, no dobra, wywalamy te heny. Tutaj jeszcze rozwalimy złego kamyka. Już nie mogę ściągać oczywiście. Dobra, to sobie wezmę. Was rozwalę i uciekamy stąd. No i mamy sto pięćdziesiąt bug reportów. Yy, no i niestety yy, nie udało się zniszczyć całej symulacji. No, tak więc ja wam dziękuję za oglądanie. Możecie zasubskrybować kanał, bo wiem, że się powtarzam, ale na sto subskrypcji do końca wakacji jest seria z Fall Guysów albo z D L C do Slime Rancher. Tak więc ja zaniosę to do laboratorium. No i do następnego odcinka. A i nie powiedziałem wam o tym, że y, dzisiaj o siedemnastej godzinie prawdopodobnie odbędzie się live y, ze Slime Ranchera, więc fajnie, gdybyście wpadli. A ja lecę teraz montować ten odcinek. Pa, pa.